Więc my
Słuchajcie dziewczyny, powiedzcie, co tu się dzieje? Co robicie?
segregujemy głównie ubrania, te, które przychodzą i cały czas tutaj poprawiamy, bo no jest ich sporo.
Mhm. Mhm.
Więc musimy to cały czas poprawiać i układać tak, żeby było jak najlepiej po prostu tutaj korzystać z tego.
Mhm. Mhm. A jaki macie system?
O, Ale to co przychodzi, to
Staramy się tak swetry do swetrów, bluzy do bluz,
Okej.
Tak, wszystko
ale jest
Żeby dało się
Mhm.
kategoriami.
trudno.
znaleźć po prostu.
Po prostu.
Mhm. I macie też podział na mę- mę- ma,
Tak,
Tak.
damskie, męskie?
tak, tak, mamy.
Mhm.
O, to musimy przypuścić do łazienki.
Dobra, przepuszczamy tutaj.
A, A, dobrze.
Okej.
Pomóc.
A, a powiedzcie, ile codziennie pojawia się takich nowych rzeczy, które ktoś przy, przywozi?
Bardzo
Dużo, bardzo dużo.
Czyli ile?
dużo, bardzo
Z 10, 20 razy ktoś przy, przyjedzie w ciągu dnia?
No trudno stwierdzić, ale tak po pudłach przychodzą.
No tak.
Po pudłach, czyli po prostu wy dostajecie pudła.
Tak.
Mhm.
Dostajemy dużo pudeł, jest jeszcze pełno pudeł nierozpakowanych, bo się po prostu nie mieszczą, jest tyle tych ubrań.
Mhm. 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 A powiedzcie, a ile schodzi ich? To tak ktoś tu przychodzi, czy przychodzą do was ludzie z zapotrzebowaniem i wy rozdajecie? Jak to jest?
Tak,
Bardziej
E, tak jest.
rozdajemy.
rozdajemy.
Mhm.
Naj, najczęściej też przychodzą tak w później, w późniejszych wieczorach, tak około godziny 20, to wtedy jest tutaj najwięcej ludzi, najwięcej więcej potrzebujących tak
Mhm. Mhm. Można wejść, ja tutaj opo- słucham, jak, s- jaki jest system.
Bo chcę, żeby
naprawdę.
O, tak.
dziewczynom do robotę daje.
No i słusznie, to trzeba im dać robotę.
O właśnie.
Przepraszam, że im przeszkadzam, ale chciałem się.
A ja przepraszam, że wam nagranie przeszkodziłam.
Nie, nie, no nie, wręcz przeciwnie, bardzo dobrze. To się cieszę, że jest atrakcja dodatkowa na nagraniu.
O, super buty.
Dziewczyny, dobra, to powiedzcie, a myślicie, ile, jak, jak to szybko schodzi? Myślicie, że to zejdzie w miarę prędko?
Myślimy, że Czy zależy to po prostu też od rzeczy, bo na przykład takie swetry schodzą trochę mniej, ale rzeczy typu na przykład t-shirty, koszulki, dresy
Mhm. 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 No, no tak.
Dresy.
Mhm.
schodzą bardzo szybko. Tak naprawdę
Bo generalnie pewnie tak jest, że oni mają sweter na sobie albo drugi, ale nie, nie wzięli za dużo rzeczy na zmianę.
tak, wiadomo, to szukają tak, żeby, żeby zostać, po prostu żeby mieć w czym spać,
Tak. Tak.
Mhm.
to najczęściej takie rzeczy schodzą.
A słuchajcie, tutaj są te wszystkie rzeczy higieniczne. Jak to schodzi?
No to sporo.
To, to dużo więcej.
E, to dużo, to szybciej, zdecydowanie.
Proszę, może pan przejść, proszę bardzo. Mhm. Czyli co, schodzi tak i co schodzi przede wszystkim?
Mm, myślę, że dezodoranty bardzo
Dezodoranty.
Mhm, mhm.
szybko. E, Jest ich najmniej tak naprawdę. I jeszcze kremy, takie dla dzieci typowo.
Mhm. No tak, bo dla dzieciaków to też pewnie nie wszyscy pomyśleli, żeby wziąć, nie?
E, tak. I też w sumie no pasty schodzą wiadomo regularnie i
No wszystko tutaj, ale tego jest dużo.
No tak, no jasne.
szczoteczki, ale tego jest dużo.
No dobrze, a jest coś takiego, że boicie się, że wam zabraknie, czy raczej na teraz jest wszystko ok?
Znaczy no jedyne co to było na początku
Bielizna może, takie
Bielizna, bielizna i
Bielizna. Mhm.
skarpetki, tego typu rzeczy.
t-shirty takie.
Mhm, mhm.
t-shirty, tak.
Czyli na razie wszystko jest.
Na razie
Słuchajcie, to się pomodlę o was. Panie Boże, dziękujemy Ci za to, że zaopatrujesz. Dziękuję Ci za dziewczyny, za to, że tu są i pomagają. I daj im mądrość w tym dzieleniu wszystkich rzeczy i prosimy, żeby niczego nie zabrakło. Amen. Dzięki. Do zobaczenia gdzieś następnym razem.
Dziękujemy.